Kto jeszcze nie ma szampana, naprawdę ostatnia szansa. Za chwileczkę wzniesiemy pierwszy zakrapiany toast za zdrowie, szczęście i pomyślność naszej wspaniałej pary młodej. Możemy wznieść pierwszy toast za zdrowie pary młodej, ale zanim to nastąpi, jeszcze życzenia dla Państwa młodych oczywiście. Niechaj szlachetność celów związek wasz odromieni. Niechaj po latach wielu nic szczęścia waszego nie zmieni. Zdrowie, miłość, dostatek niech w domu waszym panują. Wesołe, szczere uśmiechy, uśmiechy. Niech nad tym wszystkim górują. Serdecznymi życzeniami w ślubu Państwu Jakubowicz, zespół muzyczny TRAFNY WYBÓR. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego dobrego. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Sto lat niechaj żyją nam miłością. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat niechaj żyją nam. I niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności niechaj żyją. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A ja zapytam, a kto? Państwo młodzi oczywiście. I wypijemy do dna za zdrowie, szczęście i pomyślność naszej wspaniałej pary młodej. Może nie bierzmy z młodych przykładu i nie rzucajmy kieliszków za siebie, tylko kieliszeczki odstawiamy na najbliższy stół.